Uwaga! Silny wiatr. Tak tutaj jest podobno napisane. Próbowałem to rozszyfrować, ale za cholerę nie mogę, więc wierzę w to, co jest. Ja tam widzę jakieś U F O, ale to chyba jest kapelusz, który po prostu spadł temu typowi. Ale nieważne. Nieważne, dzisiaj płyniemy na porządne ryby, a mianowicie dzisiaj za cel sobie obrałem złowienie w końcu porządnej sztuki, słuchajcie. O takiego goliata, bo na razie, co prawda, no coś tam złowiłem jakiegoś medalowego, ale takiego sto pięćdziesiąt kilogramów. Chciałbym troszeczkę większego, bo z tego co, co kojarzę, to jest chyba jedna z największych ryb tutaj. Eee, tu, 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 tu. Czekajcie, nie tak? No, po dwieście, zobaczcie, po dwieście pięćdziesiąt kilogramów one dochodzą, więc coś takiego bym właśnie chciał. Więc dzisiaj pakujemy menele, manele. <laughs> Menele też, zależy, zależy kto jaki ma styl wędkowania. Także pakujemy się tutaj na łajbę. Ja sobie ostatnio troszeczkę pływałem po tej części i tutaj z tego co widziałem, to brały mi jakieś, ale to tylko postawiłem sobie bojkę na tej głębinie. O właśnie, właśnie tutaj. I tu sobie zaczniemy obławiać ten teren. W tej dziurze całkiem spoko biorą, ale też bardzo fajnie brały mi przy tych kamieniach tutaj, więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No na razie sobie stoimy tu. Kurde. Już nie chcę tego na tablecie odpalać, tylko chcę już działać tutaj. O. Chcę po prostu wiedzieć, w którą stronę stoimy i, i troszeczkę się lepiej ustawić. No i zajebiście, i zgasło. Mówiłem, porządny silnik Merkury albo Hondę kupić. To nie, dali jakieś takie, jakieś takie i weź tym pływaj, nie? <laughs> Dobra, postawimy się tutaj tak w miarę na krawędzi. Tak właściwie to się wiele nie przesunąłem względem tego, co się tutaj pojawiłem, więc... No dobra. To zrobimy tak, żeby te ryby były za nami. Mamy poranek, pochmurno, jeszcze ciemno, piąta z kawałkiem. Ale zacznijmy. Tylko ja bym chciał... Wiecie, co ja bym chciał? Ja bym chciał być w innym miejscu. O. Na środku łodzi bym chciał być. I teraz cyk. Pierwszy kij. Duży kawałek ryby tutaj mam założony i mam nadzieję, że to, to da radę.
Przynęta została rzucona. A, czyli już mamy jakieś brania. Może ja sobie wezmę słuchawkę, założę, to będę wiedział, kiedy ten dzwonek dzwoni na kiju. Dobra. Pierwszy mamy w wodzie. Tutaj wypatroszona ryba. Zobaczymy, jak to będzie działało. Najwyżej sobie zmienimy na tego homara, czy co to tutaj jest. To jakiś taki skorupiaczek. No i tutaj już znowu coś się dzieje. Dobra. Od razu mówię, jeżeli chodzi o wędki, no to ja tutaj... A, tutaj teraz nie widać. Ten Ryoshi Kaito H J sto pięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt dwa kilogramy. To są... Mam jeszcze jeden taki zestaw? Nie mam już takiego zestawu. No w każdym razie najmocniejszy zestaw gruntowy to jest wędka dziewięćdziesiąt dwa kilogramy. Kołowrotek dziewięćdziesiąt, do tego pleciona zero pięćdziesiąt i fluorokarbon przypon jeden trzy. Tak to mniej więcej wygląda, moi drodzy, czyli to, co się dało najgrubiej, jak się tylko dało. Po prostu tutaj wszedłem, ale mam nadzieję też na jakąś porządną rybę. I teraz tylko czekamy, aż będzie jakieś branie. Na którymś kiju dzwoni, ale tu się nic nie dzieje. Na tym nie. O, na tym. Dobra. Ale chyba nam ta ryba spadnie, zanim ją... No właśnie. O, dobra, jest, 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 jest. Akurat od razu do góry poszła skubana. Złapała naszą wypatroszoną rybę i od razu do powierzchni. No i weź tu ją, kurde, bądź mądry i dobrze przytnij. O, chyba będzie jakiś glucik. Zobaczmy, zobaczmy. Na razie idzie gładko, więc stawiam, że to taka około pięćdziesiąt kilogramów może być maleństwo. No, troszkę, troszkę walczy, ale nie bardzo. <laughs> Stawia się. Generalnie troszeczkę się stawia. No.
No, jest drugie branie, a ta będzie teraz... Ta będzie teraz walczyła. Bo jej się przypomniało, więc pomachajmy trochę, zobaczymy, czy to się uda. O, pięćdziesiąt trzy kilo. Dobra, zobaczmy, czy jeszcze tu jest ryba. No jeszcze jest, ale też maleństwo będzie. Też będzie maleństwo. No, tak jak mówiłem, taka pięćdziesiąteczka. Też druga. Czekajcie, ja sobie może tutaj na tym kiju założę największy hak, jaki mam. osiemnaście zero tutaj damy. I zobaczymy, czy w ogóle będą na to jakieś brania. Ta ryba wydaje się tutaj naprawdę porządna. Także liczę, że taki osiemnaście zero haczyk to jej nie przestraszy. Swoją drogą nie mam nawet pojęcia, jak wygląda osiemnaście zero hak. Słuchajcie, chyba największe jakie mam, to mam szóstki. I one już są ogromne. A osiemnastki? To, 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 to. Nie mam pytań nawet. O, słuchajcie, jest szarpnięcie na osiemnaście zero. To teraz nie wiem, czy już zacinać. Co? Dobra, coś tu się dzieje. Dobra, chwycił. Chwycił za ten kij porządnie. Ja pierdzielę. No i, no i właśnie. I ryba uciekła. Jak mnie to wkurza przy tych braniach tutaj, że ta ryba od razu bierze i nagle jest dwadzieścia metrów nad dnem. Kurde, a zaraz się okaże, że to, to było jedno jedyne branie. I już nic dzisiaj nie zobaczymy. Swoją drogą muszę chyba wziąć następnym razem po prostu dwa różne sygnalizatory, bo teraz mam takie same, te dzwoneczki i niestety, no tutaj jest ta, o, na przykład przegapiłem branie i nawet nie zadzwonił jebaniec. Tu jest jakiś problem, że nawet kurde, to nawet nie wiedziałem, że było branie, no ja pitole. Teraz mnie zdenerwują i popłynę do portu, tam widziałem jest taka karczma i będę tam siedział i pływał. To mamy ładne przygięcie kija teraz od razu. Ładnie, ładnie, ładnie. Dobra. Jest mocniejszy chwyt.
O. Jak widzicie, przesunąłem się z, może z pięćdziesiąt metrów, bo ławica mi odpłynęła, teraz jest centralnie pod nami i tak mam zamiar tutaj w tym rejonie za tą ławicą pływać. Jak ona gdzieś popłynie dalej, to, to będę przestawiał łajbę. Oczywiście tu sobie na spinning zacząłem rzucać, bo ja to nie mogę siedzieć i po prostu patrzeć. Dla-, dlatego też mam problem z łowieniem na przykład, yy, na zestawy karpiowe, tak jak tutaj któregoś dnia z kumplem pojechaliśmy. No i kurde, ja muszę coś robić, nie wiem, albo muszę książkę wziąć, albo nie umiem po prostu, wiecie, <laughs> siedzieć na krześle i się patrzeć na te wędki. Zestawy tam rzucone do wody z P V-eczką, kulkami zasypane, no i, i siedzisz, bo jeszcze jak łowię na metodę, to tu sobie wyjmę, to sobie wrzucę, nie wiem, zmienię kuleczkę, a na te karpiowe zestawy położę i, i po prostu i siedzę. I albo trzeba robić grilla, albo no, ale samochodem, no to co to? Ciężko. <laughs> Ewentualnie na nocki po prostu trzeba je zacząć jeździć i kłaść. Uuu, kurde! Jak przegapiłem branie? Ledwo co kij wygięło. Kurka wodna. No albo na nocki tylko. Rzucić zestawy do fury spać i obudzi albo nie obudzi. Dobra, ja tu walczę. Walczę z tą rybą. No dobra, już prawie mam skubańca na brzegu. Znaczy na brzegu, na łodzi, bo do brzegu to jeszcze kawałek tutaj mam. Zobaczmy, zobaczmy co to. Koło stówki może będzie. O, sto sześć. Kurna, idę w totolotkę dzisiaj chyba pyknąć. No ale to nie była, to nie była ryba, którą chcieliśmy. No ale sto sześć to już, to już jest w miarę okej. No odnośnie łowienia ryb jeszcze kurde ostatnio ze spinningiem byłem, ale coś mam jakiś problem, słuchajcie, porzucałem może ze trzy cztery godziny spinem. Tak mnie później bark bolał w łapie tutaj na górze. Normalnie przez trzy dni nie mogłem, e, nie mogłem ruszać łapą. A nie rzucałem jakimiś ciężkimi kotletami, tylko kurde moją okonióweczką, wiecie, do, do pięciu gramów. Masakra i nie wiem, co, nie wiem co to jest teraz. Czy się nie przesiądę całkowicie na łowienie na metodę i na spławiki, a nie wiem, sprzęt kurde spinningowy sprzedać, czy co, kurde, no nie mam pojęcia, ale tak lubię spinning. Ale normalnie mówię wam, po-, porzucałem trochę, ze dwa dni później byłem pół godziny i kurde i znowu takie kucie w barku, że masakra. Nawet kamerkę wziąłem, żeby coś ponagrywać, bo kupiłem sobie, słuchajcie, no, nie wiem czy to w ogóle będzie widać, ale Ale o takie przynęty sobie kupiłem. Takie pypcie malutkie. O, tu coś na nim jest przyczepione. Nieodlane do końca. No normalnie nie wiem, czy to kamerka, czy to kamerka złapie, ale taki o... No jak, jak paznokieć. Trochę większy niż paznokieć. Nie wiem, ile on może mieć. Z dwadzieścia milimetrów. Kupiłem sobie też haczyki muchowe. Kupiłem sobie, kupiłem sobie główki wolframowe, żeby porobić sobie właśnie... Żeby porobić sobie, jak to się nazywa, <laughs> główki do tych ma-, malutkich przynęt, także takie samemu muszę uwiązać. Zamówiłem sobie jeszcze lutownicę, ale na próbę zamówiłem też sobie latarkę U V i klej, żeby, żeby spróbować może nie lutować, a kleić. Może to będzie jakoś takie szybsze, a i nad wodą będzie można zrobić jakby co. Także kupiłem sobie jakieś, nie wiem czy to w ogóle kamera złapie, ale jakieś takie kuleczki właśnie wolframowe w kolorze tęczy, jakieś takie, nie wiem czy to kameleon, zależy jak się patrzy, taki kolor. Chciałem się tym pobawić, no ale kurde, tak mnie ta łapa bolała, że masakra, a jeszcze nie zdążyłem tego wypróbować nawet. Nawet nie wiem, czy ta moja wędeczka do pięciu gramów to da radę tym porzucać, ale no i co? I która wędka? I teraz muszę obie sprawdzać. Ta nie. Ta, dobra, ta. Ale nie wyjmę znowu tej ryby. O, może wyjmę. O, może, może, może. Maleństwo. No i właśnie, kurde, muszę się wybrać nad tą wodę, ale kupiłem sobie specjalny plecak z AliExpress, żeby wszystko mieć wygodnie, duży, kurde, wszystko, cały towar zabiorę, a tu, a tu bark muszę sobie kupić chyba nowy. O dziwo, jak ćwiczę w domu hantle czy pompki, nic mnie nie boli, a kurde, od machania wędką już niestety gdzieś coś tam się spina w środku, co mnie strasznie wkurwia. No, ale może z was ktoś, kto ogląda, bo jednak trochę osób tego ogląda, może ktoś łowi na takie właśnie mikroprzynęty pod białoryb. Macie jakieś doświadczenia, to, to chętnie, chętnie piszcie w komentarzu, co wam się sprawdza. Bo ja powiem wam, zamówiłem sobie różne, różne wielkości tych główek jigowych, ale nie bardzo, nie bardzo wiem jeszcze co do czego. Ale pięknie teraz kij wygiął. Mamy u, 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 u. Także muszę sobie tu popróbować, ale nie bardzo wiem jeszcze co, co z czym, jak się je. Dopiero na YouTubie oglądałem jakieś poradniki, jak samemu robić główki i będę, będę kombinował. <laughs> Także jakbyście chcieli jakieś większe ilości, to, to jak już o, o, ogarnę temat, to, to zapraszam. <laughs> Będziemy hurtowo rwać, bo mam zamiar łowić tym na Wiśle. W ogóle nie wiem, czy, czy jest sens na, na Wisłę w Warszawie iść z kijkiem takim delikatnym, no ale chodziłem z dziewięćdziesięciogramowym, nic nie złowiłem, z trzydziestką nic nie złowiłem, z dziesiątką no jakieś małe kleniki tam połowiłem, z piątką parę okoni. <laughs> I teraz, teraz się przerzucę na jednogramowe przynęty i zobaczymy. Może chociaż jakieś płoteczki będą brały. <laughs> A teraz zobaczmy, co to za ryba. Ktoś się mnie pytał, czemu tak kręcę kamerą, ale słuchajcie, no tak jest, że jeżeli ruszacie, to widzicie, ta, zobaczcie, jak ta wędka pracuje. Jak dobrze się to zrobi, to, to te ryby bardzo można tą walkę zmniejszyć. O, o pięćdziesiąteczka. Oszukał mnie tym chwytem. Także dzięki tym ruchom tak lewo, prawo to zdecydowanie krócej się z rybą walczy, dlatego czasami tak sobie pomacham, ale generalnie na odcinkach staram się tego nie robić, ewentualnie robię cięcie i, i wtedy dopiero nakurwiam węgorza. Kawusia weszła. Dzisiaj w końcu też motocykl wyciągnąłem, słuchajcie. pierwszego sierpnia ja pierwszy raz motocyklem wyjechałem z garażu. Także lipa straszna. W te upały nad wodę nie chce mi się chodzić ryb łowić. Ale też czasu mam kurewsko mało. Tak mało czasu jak w tym roku. W wakacyjne miesiące to chyba nigdy nie miałem. I niby nie pracuję dużo, ale ten grafik jest taki, mam grafik, że wiecie, dzień, noc, jeden dzień wolny. W sensie schodzę z nocy o siódmej rano i następnego dnia mam na siódmą znowu do pracy, dzień, noc. Wszystko przez to, że dodatkowo robię te masaże w, w weekendy, więc weekendy mam wolne w tej pracy, ale muszę iść do drugiej pracy i kurde, no tragedia. Ale trzeba będzie na jakieś ryby pojechać, muszę się do pogromcy torbaczy odezwać, bo już wiecie, tu, tu aż ciśnie, ciśnie, trzeba, człowiek musi trochę relaksu zaznać, bo tu można się zajechać w taki sposób. No, to powiedziałem wam chyba wszystko, co chciałem powiedzieć, co mi na serduszku leżało. <laughs> A teraz możemy łowić ryby. Soraweczka, jak wam się nie podobało, to oczywiście dajcie znać, to wtedy nie będę wam opowiadał, co u mnie. <laughs> Ale widzicie, jakie brania. Brania jak nad Wisłą w Warszawie. <laughs> Nic się nie dzieje na razie. A jak się nic nie dzieje, to możecie skorzystać z tego, co zrobiłem, nową rzecz. Znaczy, to nie taka nowa rzecz, ale łapka, subskrypcja, jeżeli chcecie być na bieżąco, jeżeli wam się materiały podobają, to będzie mi bardzo miło, dziękuję.
No, chyba trzeba przestawić łajbę trochę. Chociaż nie, no ryby cały czas, ryby cały czas pod nami tutaj niby są. Jest, osiemnaście zero. Wypatroszona ryba i jedzie. Ptaki przyleciały, słoneczko wyszło. Zobaczmy, co z tego będzie. <laughs> Gdzieś tam, gdzieś tam w schowku mam mydło i ręcznik. Może się uda. No, nie wiem, czy to jest w ogóle Goliat, słuchajcie, bo jakoś tak dziwnie walczy. Ale wyjazd na osiemdziesiąt metrów mi zrobił. Ja już tu trochę z nim walczę, z nią, bo nie wiem co to. W każdym razie, w każdym razie ryba. Ale dopiero udało mi się na pięćdziesiąt metrów, kurde, ściągnąć skubańca. O, jak widzicie, on się wcale się nie poddaje. Nie mogę znaleźć tego punktu, gdzie można z nim troszeczkę tutaj pomachać tym kijem, żeby odpuścił. No waleczna, waleczna sztuka, zobaczcie, już znowu na sześćdziesiąt metrów. sześćdziesiąt metrów i jedzie dalej. I nie zamierza się chyba zatrzymać. To jest już wymęczony. pięć metrów. Powinniśmy wyjąć tą rybę już teraz. Ciągle jej nie widziałem. Jest cały czas pod łodzią. trzy metry. No co jest? dwa metry i nie możemy jej wyjąć? Co to za ryba jest? Halo. Chyba coś się zepsuło. O, dobra, zadziałało. Uuu. Nowy rekordzik. Panie i panowie, dwieście dziesięć metrów. <laughs> dwieście dziesięć metrów. <laughs> dwieście dziesięć kilogramów. Proszę bardzo. Udało się. Medalowa. Mój nowy rekordzik. Nie jest największa, ale to nowy rekord. A, dobra, dobra. I zaczniemy sobie ją tutaj o godzinie o godzinie szóstej zero zero w słoneczko.
Ale aż mi się nie chce wiedzieć, że ja tak daleko ją złowiłem, bo niemożliwe, że to... A, dobra, wiem o co chodzi, bo ja tam rzuciłem, a tu przepłynąłem łodzią. Bez sensu, no ale okej. Niech i tak będzie. Zapomniałem, że ja sobie po prostu kawałek odpłynąłem od tamtego miejsca i teraz mam zamiar zrobić to samo. Złowiliśmy medalową rybę. Ja sobie popłynę tutaj wzdłuż, wzdłuż tego uskoku i jeszcze sobie będę tutaj dalej próbował. Są tu jeszcze ryby? O, tutaj cały czas rybka się kręci, także ja wyrzucam, wyrzucam swój zestaw na osiemnaście zero i martwą rybę. No powiem wam, że nie myślałem, że to będzie Goliat, bo strasznie walczyła, strasznie biła ta ryba, góra, dół, szarpała. Przez chwilę myślałem, że to będzie jakiś tuńczyk albo nawet yy, Merlin, ale jeszcze Merlina nie zdarzyło mi się tutaj na grunt yy, wyhaczyć. Ale bardzo podobnie szarpał i te odjazdy robił, także ciekawie, ciekawie, ciekawie. Także ja się z wami żegnam dzisiaj. Nowy rekord ustanowiony. Myślę, że jeżeli trochę za bardzo przegadałem o innych sprawach, a nie o grze, to, to najmocniej przepraszam, ale taka potrzeba chwili była. Także wielkie dzięki dla was, wielka piąteczka. Jeżeli macie jakieś pytania do Fishing Planet, jakieś wędki, ryby, levele, bo do tego już się przyzwyczaiłem. A czy byście chcieli z oceanu coś, żebym popróbował, no to dawajcie znać. Czekam na odzew. Wielka piąteczka. Do zobaczyska następnym razem.